Cześć, siema, dzisiaj znów gramy w Terrarię. Jest ze mną y, mój znajomy Porelak. Jeszcze raz.
Siema.
Mm, tak, on należycie też gra w Terrarię. Y, już od ilu? Od dwóch lat grasz?
No. Gdzieś około.
Y, naturalnie, y, jak zapowiadałem y, y, w filmiku, który wrzuciłem y, wczoraj z samego rana, y, pod, był pod tytułem Przygotowanie na bossa. Oczywiście tak, boss przygotowany jest. Na wszelki wielki wziąłem jeszcze jeszcze jeden, jedno przywoływanie bossa. Zrobiłem, żeby w, w razie zgonu normalnie jeszcze raz go przywołać. Hmm. Jeśli nie mylę, oko to jest pierwszy boss. Nie powinien, znaczy no sprawia problem. Najlepiej się go pokonuje na serwerze, jeśli się ma własny serwer. Naturalnie kiedyś miałem serwer Hamachi. A tak no niestety ostatnio coś nie chce Hamachi współpracować z moim P C-tem. O, przyszło oko. dwa tysiące osiemdziesiąt. Myślę, że będę próbował ominąć, omijać je, jego ataki. Szybko łychać poty i rozwalić go jak najszybciej. Oko wrzuca małych pomocników. Demoniczne oczy, jak widzicie. Mój masket daje radę zadawać po sześćdziesiąt na szczęście obrażenia. No już prawie osiemset życia mamy za nami. Yy, tak, yy, Dominik, możesz przypomnieć ten. Powiedz dla widzów, co lota z oka, bo ja już dawno w to nie grałem i zapomniałem.
Yy, miksturki. Demonitor chyba. No, demonitor. Yy, trochę tam monet i coś jeszcze, tylko nie pamiętam.
Jeśli nie mylę, tam jeszcze jakieś specjalne, żeby widzieć y, surowce. Miksturka, ale to nie jestem...
Kilka, kilka potek jest na pewno różnych.
Mhm, to wiem na pewno, bo też to pamiętam. Wiem, że y, z Demonit Ory jest zawa zawalisty ten będzie. Jak to się nazywa? Mm, zawalista zbroja. Taka fajna fioletowa, fajne itemki będą. Mocny łuk, nowy.
U.
A i słuchaj, będziesz potrzebował jeszcze takiego Shadow Scale'a. Zapomniałem, jak się go zdobywa.
A no tak, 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 tak. Shadow Scale, żeby...
Bo z drewna nie wykraftujesz, nie wiem dlaczego.
No i koniec. Czyżby oko mi uciekło? Nie. Szybko odwróć się. Uciekło. No nie. Bo drodzy moli się uleczę. No tak jest, oko właśnie to się yy, robi się takie... Atakuje morderczymi uderzeniami. Gdy miał jeszcze jeden, może więcej trochę H P dwieście dwadzieścia, to może, może. I też jest taki, wtedy, że trzeba trochę odczekać, zanim się mm, potka zażyje. Dobra, to co, próbuję jeszcze raz. Tym razem myślę, że go pokonam. Jeszcze mam granaty. Obiecywałem wam, że dzisiaj materiał, znaczy, że w najbliższym czasie właśnie będzie ten materiał, więc dzisiaj próbuję go nakręcić. I e, dzisiejszy to też będzie coś takiego jak pogaduszki z widzami. E, czyli coś takiego, że będę się łączył, namierzał widzów i będę z nimi normalnie rozmawiał. Podczas nagrywania jakiegoś let's playa z jakiejkolwiek gry. Jeśli nie mylę, Dominik, y, ty nagrywałeś kiedyś z C S A na twoim kanale, widziałem film.
No, nagrałem filmik z C S A fajny. Z Breaka.
Re-, reklamę i do tego jeszcze...
Nie reklamę.
A, nie reklamę? I do tego mówiłeś, że...
Nie.
A, i jeszcze masz pytanie do Zapytaj Beczki.
No nie, nie mów o tym!
<laughs>
<laughs> Nie zabiję cię.
Nie no, jak no ludzie przecież chyba jak będą wbijać na twój kanał, to co zobaczą, tak? Dopóki tego nie usuniesz.
Niestety. Niestety zobaczą.
A się wkurzyłem, rzucam granatami. Na pałę. Oh shit! Piczkę. Dobra. Niestety mam powolny odradzanie się. Mm. Czekajcie, chwilę się rozłączę. Zdobędę Demon Eye. Znowu. Kurczę, znowu muszę... Dobra, byłem, zdobyłem, ale niestety jest zmiana planów, bo przyszły do... jest armia goblinów. I niestety to, co wkurza, gobliny mają magiczne zdolności, przez y, które się nam zadają y, duże sumy obrażeń. Są też soldiery, właśnie widzimy, że próbują się dobijać. Właśnie się dobili. O, widzę, że jeszcze nawet Archer jest. Teraz uważam, bo mnie zabiją znowu. Tak jak myślałem. Jestem trupem.
Zabili właśnie Jurda. Czekam na spawna, bo tu widzę, że to będzie strasznie trudne. Mm, Dominik, miałeś już y, sam, y, że przyszli do ciebie gobliny? Dzięki goblinom flotają nam ciekawe itemy, na przykład y, Rocket Bootsy umożliwiające nam latanie. Różne. Teraz właśnie widzę, gobliny pozabijają nam N P C. No niestety. Czy Arm Dealer już nie żyje? Raczej tak. Właśnie zabili nam Arm Dealera.
Już jestem, jestem.
No jesteś dobra. Y, właśnie.
Do budynek co zrobiłem.
Aha. Yy, właśnie teraz jesteśmy dalej. W nagrywaniu mam. Yy, przyszli do mnie gobliny. Niestety jest ostra, ostra rozwałka na razie.
Dałeś radę czy nie?
Raz.
Bym ci pomógł, ale wiesz.
No właśnie, mogłem właśnie. Właśnie się postaram popatrzeć. To jest może serwer, będę miał Hamachi albo non-Hamachi.
Ty może lepiej ja postawię, bo ty masz y, słabszego kompa, z tego co widać.
Ale mam szybszego neta.
Jakiego masz neta?
dziesięć mega.
Jakiego?
dziesięć mega.
A. Dostawca?
Mm, chyba last net.
Ja mam dwa mega.
O, właśnie nam pozabijali. Mm, szybko się umoli. Wezmę się sobie życie. Czekam może do jakiegoś goblina Rocket Bootsy lotną.
Nic nie powiem. Już, już się nie odzywam. Jak tam idzie?
No wiesz, że dobrze, już parę razy zginąłem.
A dałbyś radę bez umierania?
No, z lepszymi itemami na pewno.
Okej.
Będę musiał z domu te nagrobki pousuwać. <laughs> O, na szczęście się chyba skończyła akurat już ta faza z czarodziejami.
Okej.
Mam nadzieję. O nie, no i wykrakałem na zawołanie po prostu. Że jeszcze Rocket Botsy nie lotu. O, mam fajnie. Szybko pot. Szybki pot. Dobra. I teraz mam przewagę nad Ar... Wszystkim, bo na szczęście moje strzały mogą przelatywać przez wszystko. Nie mamy spiki bole, jeśli nie mylę, to jeszcze fajniej. Porozrzucam sobie na bossa.
Okej, jeszcze sobie kurczaczki wezmę i idę do kopalni.
Jeśli dzisiaj materiał będzie... Jeśli... Yy, a należy w co teraz grasz? W Minecrafta?
Co?
W Minecrafta teraz grasz?
No, na Xboxie.
Yy, tak, a i jeszcze... Póki nagrywam, bo zawsze zapominam. Yy, yy, myślę, że filmiki z, z Minecrafta się... Właśnie nie wiem, filmiki z Minecrafta raczej już się nie będą pojawiały na kanale. Być może sporadycznie jakieś, jakieś edycje na y, święta, właśnie na Halloween, czy tam eventy, y, jakieś wakacyjne wydania.
Eventy.
Tak to wątpię. Myślę, że właśnie nie wiem, jak to będzie jeszcze z serią od zera do farmera. Na razie coś mi nie chce mi się za bardzo nagrywać. To szczególnie jeszcze z komentarzem. Bo to też gra trochę męczy się, bo non stop tam wykonujesz różne rzeczy.
Okej. Owce mi się zrespiły dwie w drzewie. W dżungli.
Spoko. I nie żegnam.
Tak białe i tak gapią się na mnie jeszcze.
Kurczę, gold coin. Trzeba lecieć, ich rozwalić do końca. Ja sobie uzbieram kasę i sobie Flintlock Pistol jeszcze kupię na walkę z bossem.
To ja kup-, kupujesz te, te pistole, bo ja w ogóle nie ma, nie, zapomniałem, jakiego to N P C się kupuje. Tak dawno nie grałem.
Jak N P C się kupuje? No, prawym przeciw y, robisz Arms Dealera.
Ale u, o którego? A.
Znaczy się wiesz, on przychodzi, jeśli znajdziesz pierwszą broń y, na świecie. Ja na przykład sobie y, przychodziłem sobie obok tam, gdzie są te koruptory, inaczej tam na, można to nazwać korupcją. To jest w skrócie zawsze fajnie.
No.
Ze spokojnej walki z bossem wyszło jak wyszło. Przyszły gobliny. Wstawię drzwi i zostawię otwarte dla nich. O. Należycie...
Ty, ale wiem, że gobliny mają fajnego N P C-a, który jak się da mu trochę kasy, to uleczy ci da, e, dowolny przedmiot.
Tak, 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 właśnie. Znaczy ich go można szukać w, w jakichś tych kopalniach pod, w, pod ziemią w gruncie. Właśnie to ja grałem z bratem, to się t-, takich rzeczy zawsze się tam wchodziło się na jakąś tam Terraria Wiki na, na przykład.
No.
To się były początki zawsze.
Ale najlepiej i tak się odkrywa samemu wszystko.
No. No na przykład my sami poświęciliśmy świat bez niczyjej pomocy. Yy, mini Sharki, Star Fury. Wszystko mieliśmy praktycznie.
Mam pytanie, starczy mi trzy staki dre-, cztery staki drewna na-, do kopalni?
Myślę, że tak.
Okej.
Teraz mam gówniany mieczyk na nich, to właśnie trochę... To mi nieciekawie. Nie na rękę po prostu te gobliny. Mam na razie jeden gold, jeszcze cztery golda i być może sobie kupię Flintlock Pistols. I dzięki...
Boże, jak ja, jaki ja genialny jestem, nie? Ulepszyłem sobie miecza na Sharpness dwa i podpalanie jeden.
No. No.
Bo jak było, że Sharpness jeden i, sharp, i podpalanie, to wypadało mięsko podpalone.
No.
A teraz za, za wcześnie zabija ich i nie, wypa nie wypada usmażone.
Hm. Niemiecko?
No, niestety. Z niczego. I to chamskie jest.
Dobra. Sam się to będę jak ja tutaj zgona zaliczę. Nie wiem, mam tutaj jakieś coś, żeby drzwi przytrzymać? No nie wiem, trzeba odmienić poty, to na bossa jeszcze zostawię. Nie mam tutaj jakichś potów innych? Wow, shit. The fucka. Czy, czy, bo, czy N P C? O, właśnie widzę, że pozabi-, pozabijali N P C nam gobliny. No niestety, no. Taka...
I tak się odrodzą.
No wiem, oni się odradzają i normalny spawn mają szybko. Ale to raczej po akcji z goblinami wyjdzie. Szkoda, że po, z każdym zgonie znika ten demoniczne oko, boss.
No. Ale na multi byłoby wygodniej.
Na razie...
Szczerze ci powiem.
A nie wiem, umiesz postawić serwer non, non-Hamachi? Czy poglądaj na YouTubie, może coś znajdzie.
Znaczy, mój kolega mógłby mi port odblokować, tylko mam tak skomplikowany router,
No.
że łatwiej się całej chemii nauczyć, niż odblokować porty.
A jakiej firmy masz router?
Hejman.
A, ja mam T P-Linka.
Znaczy, ja, ja mam T P-Linka, tylko że na tam mam Heymana.
A, no, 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 no. Ja tam...
pięćdziesiąt jeden coś.
Za dwa giga? Za dwa mega?
No.
No, to są sto razy tańsze nety. Za dziesięć, za dziesięć mega tyle płacisz. Nawet jeszcze mniej. U niektórych dostawców.
Hmm.
A, czy może będziesz, mam takie pytanie, czy może będziesz prowadził jakieś nagrania na YouTubie?
Nie no, później zacznę, jak będę miał warunki odpowiednie. Jak sobie kupię mikrofon lepszy dla początkujących youtuberów.
Mm, po co?
M K, M K Pro mi poleci jakiś.
Mm, Czemu, czemu dla początkujących? Nie lepiej Blue Yeti kupić od razu?
No nie wiem, zależy, czy moje filmy będą się podobać ludziom.
No, nagrywaj na razie bez głosu, możesz nagrywać. Nie wiem, na przykład z C S A lub y, z tego, z Terrarii. Ludzie oglądają tam jakieś różne. Tylko że tam Minecrafta to nie, nie, nie lepiej nag-, nie nagrywaj, ja ci mówię. No.
No chyba, że na jakichś paczkach własnych, to wtedy się da.
No, no. Na modach, prezentacja modów najczęściej to najbardziej wbijają.
No to... Nieważne.
Myślę, że jak będę właśnie nagrywał z symulatora farmy, to tylko będę mógł prezentację modów, bo to mi będzie... Tak, to tam jakieś y, godzinne filmiki, to tam ludzie nawet nie będą oglądać. To jeszcze lagi pewnie będą. O, i zabili pielęgniarza.
Łyżeczka budyniu. I lecimy dalej.
Nie przy ludziach, chłopcze.
Dobrze. Przepraszam. Nie chciałem.
Green Kurczę, ginę ciągle. Nie wiem, mam już dwa goldy około. Żeby tylko.
Schowaj do skrzyni. Albo do piggy banku. Wiedziałeś, że w piggy banku monety się rozmnażają?
Właśnie Piggy Bank. Rozmnażają się pieniądze?
No, co jakiś czas.
Tak?
Im więcej, im więcej pieniędzy, większej wartości, tym szybciej.
A widzisz, ty, nie wiedziałem o tym. Wiesz, powiem ci szczerze. Mam na razie tylko dwa golda.
Miałem kiedyś platynówkę i pięćdziesiąt golda i schowałem do piggy banku.
No. No.
I dwa dni później miałem dwa pla- dwie platynówki.
Dobra, więc ja myślę, że skończę ten materiał.
Niezłe, nie?
Zapraszam do subskrybowania, łapki w górę. Nar.